Dafi, proszę odejść troszeczkę. Przyjmij piątkę. Proszę bardzo. Daj cześć. Waruj. Proszę bardzo. Leżeć. Proszę bardzo. A ty zachłanny piesku. Dobrze. Hop, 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 hop. Proszę bardzo. Daj głos. Daj głos. Daj głos. Daj głos. Daj głos. Proszę bardzo. Daj buzieczką. Rączki do góry! Rączki do góry! Rączki do góry! E! Rączki do góry! E! Rączki do góry! Rączki do góry! Bardzo ładnie. Proszę bardzo. Uuu, nic nie mam już, nic nie mam.